Dziewiąty działdowski jarmark antyków, rękodzieła i zdrowej żywności nęci nie na darmo. Dobrze zjesz, kupisz coś dobrego, ale najbliższa okazja teraz dopiero za rok. W ostatni weekend miasto aż kipiało od atrakcji. Działdowo znalazło sposób na przykucie uwagi. Ósmy zlot pojazdów zabytkowych to przysłowiowa wisienka na torcie.
Mam tych pojazdów bardzo dużo i nie patrzę na pryzmat, ile pali tego paliwa, no ale myślę tam 25 litrów na 100. Tak poza tym, no co, no. Jest to jedyny jeden egzemplarz w Polsce, nie ma drugiego takiego w Polsce.
Pojazdy z górnej półki. Miło popatrzeć, zrobić pamiątkowe zdjęcie, a może nawet wsiąść za kółko. Albo i przejechać się jak dobra wola właściciela. Ale to już inna sprawa. Są to auta tak jak cenne na rynku, tak i cenne dla swoich nabywców.
Nasza zajawka z moim synem trwa od 9 lat. To od kupna pierwszego auta na 18 dla mojego syna. Mój syn nie chciał żadnego jakiegoś nowego samochodu, tylko chciał Mercedesa 124, koniecznie w wąskiej listwie. No i znaleźliśmy takie auto, kupiliśmy.
Motoryzacyjny zlot, ósmy już zresztą, staje się coraz bardziej popularny. Lubimy oko zawiesić na tym, co dobre. To tak jakby mieć coś wyjątkowego na wyciągnięcie ręki i móc spełnić swoje marzenie, chociaż przez ten jeden dzień.
Jest Austin Six z 1939 roku, auto, którym jeździł Bolesław Bierut. Ciekawa historia tego auta, bo kiedy kończył Bierut swój urząd, przekazał auto swojemu kierowcy, który następnie sprzedał to do Muzeum Techniki i Motoryzacji w Otrębusach. Udało nam się spowodować, aby to auto dzisiaj pojawiło się u nas na zlocie.
Ten, kto je ma, ma czym się pajać. Cóż to muszą być za uczucia, kiedy człowiek staje się posiadaczem takiego cudu techniki.
Najstarszy pojazd, muszę zaznaczyć, nie ten właściciel, 1927 rocznik Citroen B14, no 1600 pojemności, mocne 22 konie, słabe hamulce, chociaż jest to, trzeba powiedzieć, pierwszy w Europie samochód ze wspomaganiem hamulców. Jest urządzenie takie działające nawet pod spodem, pod samochodem i mimo tego wspomagania jakieś 500 metrów potrzebuje, żeby z tych 40 na godzinę się zatrzymać.
Burmistrz Działdowa nie zamierza się z tym kryć, że lubi starą motoryzację. To staje się znak rozpoznawczy miasta.
Ja z wykształcenia jestem nauczycielem historii, wszystko co stare zawsze mnie kręciło i nie może być inaczej również w przypadku samochodów. Są to cuda techniki i wiemy, że dzisiaj mamy ogromny postęp, jeśli chodzi o motoryzację, natomiast z dużą nostalgią lubimy oglądać to, co towarzyszyło nam przez dziesiątki lat życia. Dlatego każdy taki zlot przyciąga mieszkańców, bo pewnie każdy starszy mieszkaniec nie zaczynał od Mercedesa czy od Toyoty, tylko myślę, że w swoim garażu, na swoim podwórku miał Trabanta, Syrenę, Warszawę, Poloneza, Malucha i to dzisiaj przyciąga mieszkańców Działdowa.
Dla jednych nie ma to jak samochód prosto z salonu, dla drugich liczy się auto z duszą. Albo jakiekolwiek, byle własne.